Ktoś napisał mi komentarz, że zaczął czytać Pismo Święte, zaczął od Starego Testamentu, doszedł do połowy, no i musiał skończyć, ponieważ jest tam tyle zła, tyle rozlewu krwi, że nawet w filmach tyle nie ma. Ale skąd to zło i tyle rozlewu krwi w Starym Testamencie? No wszystko dlatego, że nie słucha się Słowa Bożego, że nie czyta się Pisma Świętego, że nie poznaje się i nie chce się poznać tego, co Bóg dla nas przygotował, a On przygotował same dobre rzeczy. Dlatego jest tyle tam rozlewu krwi, ponieważ ludzie nie chcieli słuchać Słowa Bożego. Więc dzisiaj dalej nie czytajcie Słowa Bożego, nie czytajcie Pisma Świętego, a będą się działy jeszcze gorsze rzeczy. Nie możecie czytać Starego Testamentu, to jeżeli go nie będziecie czytać, nie będziecie czytać Pisma Świętego, to nawet nie będziecie mogli żyć, bo jeszcze bardziej, jeszcze więcej będzie zła na świecie. No bo skąd się bierze to zło? A no właśnie, kiedy się nie słucha Boga, to jest zło. Koło się zamyka. Przerwiecie to czy nie?